Dwudziesta piąta edycja targów, okrągła rocznica.
Potężne miasto, które powstaje na te trzy dni przez praktycznie ćwierć wieku.
To naprawdę jest ogrom pracy, to jest ogrom doświadczenia, ogrom nauki, które my chcemy przekazać innym.
Jest to idealna platforma do tego, aby rozmawiać z profesjonalistami, jak również rolnikami, którzy inwestują w przyszłość polskiego rolnictwa.
Ta ogromna wystawa to ponad sto trzydzieści hektarów powierzchni, na której swoją ofertę prezentuje niemalże siedemset firm, w tym sto firm zagranicznych.
Jak zwykle co roku przybywa na wystawę bardzo wiele zainteresowanych ludzi i tak się stało również w tym roku. Tutaj może każdy przyjechać sobie swobodnie pooglądać maszyny rolnicze wszystkich producentów europejskich, a przede wszystkim naszych polskich.
Ta wystawa znowu pokazała, kim ona jest. I jest bardzo fajnych dużo nowości.
Wszystkie know-how, które firmy produkują, nowości techniczne, technologiczne, ale przede wszystkim rolnictwo cyfrowe jest dyskutowane z klientami podczas wystawy.
AGRO Show łączy i inspiruje i motywuje do wymiany doświadczeń pomiędzy rolnikami i dealerami oraz importerami maszyn.
Mamy bardzo dużo odwiedzających ludzi, pogoda dopisuje, także zainteresowanie jest i miejmy nadzieję, że przełoży się to na zakupy tych maszyn, na które będą mogli sobie rolnicy pozwolić.
AGRO SHOW to nie tylko stoiska wystawowe. Nasi klienci mogą zobaczyć maszyny podczas pracy.
W tym roku mamy siedemnaście zestawów maszyn i właśnie te pokazy się cieszą bardzo wielkim zainteresowaniem.
Uśmiech tych ludzi i zadowolenie. Nas jako ludzi uczestniczących w tej wystawie, wystawców, organizatorów, uczestników cieszy, że kolejny raz w dwudziestym piątym roku udało się bardzo, bardzo dobrze to zrobić.
Serdecznie dziękuję wszystkim Państwu za udział w dwudziestej piątej jubileuszowej wystawie AGRO SHOW i już dzisiaj zapraszam tu do Bednar za rok.